Drodzy bracia i siostry, serdecznie witam Was w tym szczególnym momencie modlitwy i refleksji. Dziś gromadzimy się pod łaską i światłem Pana, aby poruszyć temat, który głęboko dotyka naszych serc, zmiany w życiu finansowym. Kto z nas nie odczuwał potrzeby transformacji, nowej drogi, która mogłaby się otworzyć w obliczu trudności? Wiedzcie, że Bóg jest czujny na nasze potrzeby, gotowy, by prowadzić nasze kroki i obdarzać nas mądrością oraz odwagą, by osiągnąć dobrobyt, którego tak bardzo pragnimy. To święty czas, aby powierzyć nasze troski i pragnienia w ręce Ojca. On jest Bogiem, który otwiera drzwi, który czyni niemożliwe możliwym, a dziś razem będziemy wołać o Jego boską interwencję w nasze sprawy finansowe. Niech poczujecie się przyjęci, kochani i pełni nadziei, gdy będziemy się modlić i szukać tej łaski. Przynieście wszystkie dziesięciny do domu skarbca, aby był pokarm w moim domu, a doświadczcie mnie w tym, mówi Pan zastępów, czy nie otworzę dla was okien nieba i nie wyleję na was błogosławieństwa bez miary. Malachiasza godzina trzecia dziesięć. W tym fragmencie Pan zaprasza nas do pełnego i szczerego zaufania Mu, oddając to, co mamy, z otwartym sercem. Obiecuje, że gdy działamy w wierze i hojności, otworzy niebiosa i obdarzy nas obfitym błogosławieństwem. Czego się tutaj uczymy, to że zmiana finansowa nie dotyczy tylko poszukiwania zasobów, ale także dostosowania naszego serca do Bożych celów. Kiedy oddajemy nasze finanse pod Jego kierownictwo, On obdarza nas mądrością do zarządzania, odwagą do wytrwania i przede wszystkim ufnością, że nigdy nie zabraknie nam tego, co niezbędne. Wszechmogący Boże, stoimy przed Tobą, uznając Twoją wszechwładność nad wszystkim. Dziś powierzamy Ci nasze życie finansowe, ufając, że jesteś Bogiem, który czyni niemożliwe rzeczy. Wiemy, Ojcze, że jesteś Panem zastępów, tym, który otwiera drogi, gdzie widzimy tylko przeszkody i że żadna sytuacja nie jest poza Twoją kontrolą. Dlatego z pokorą i wiarą oddajemy nasze zmartwienia, prosząc Cię, abyś przejął kontrolę nad każdym szczegółem naszego życia finansowego. Ucz nas ufać Tobie bardziej, nawet gdy okoliczności wydają się sprzeczne. Wołamy o Twoją boską interwencję, Panie, abyśmy mogli doświadczyć Twojej łaski. Spójrz na nasze zmagania i trudności finansowe. Uwolnij nas od długów i łańcuchów niedoboru, które uwięziły wielu z nas. Ty jesteś Bogiem pomnożenia, tym, który zaopatrywał lud w pustyni w mannę i wodę ze skały. I tak, jak uczyniłeś to w przeszłości, ufamy, że uczynisz to samo w naszych życiach. Wylej swe błogosławieństwo na dzieła naszych rąk i prowadź nas w każdej decyzji, którą musimy podjąć, aby wszystko było zgodne z Twoim doskonałym planem. Panie, przekształć nasze serca i umysły, abyśmy mogli być narzędziami Twojej woli.
Niech nauczymy się mądrze zarządzać zasobami, które już nam powierzyłeś, a jednocześnie bądźmy hojnymi, odzwierciedlając Twoją miłość dla innych. Usuń wszelki lęk i niepewność, które powstrzymują nas od postępu i od wiary, że dobrobyt jest także planem od Ciebie. Pokaż nam, że nie jesteśmy sami i że Twoja obecność towarzyszy nam w każdym kroku. Panie, wiemy, że możesz poprowadzić nas do miejsca odpoczynku, gdzie nie zabraknie nam tego, co konieczne dla nas i naszych rodzin. Ale także rozumiemy, że prawdziwy dobrobyt niesie ze sobą pokój i radość w sercu. Dlatego prosimy nie tylko o dobra materialne, ale także o spokój i mądrość w radzeniu sobie z pojawiającymi się wyzwaniami. Niech każde osiągnięcie towarzyszy wdzięczności i pokorze, uznając, że wszystko, co mamy i kim jesteśmy, pochodzi od Ciebie, Panie. Boże miłujący, otwórz drzwi, które były zamknięte w naszym życiu zawodowym i finansowym. Usuń blokady i przeszkody, które uniemożliwiają nam prosperowanie i daj nam odwagę do podejmowania śmiałych decyzji, ufając, że Ty pójdziesz przed nami. Dotknij naszych serc, aby we wszystkim, co robimy, mogliśmy chwalić Twoje imię. A przede wszystkim nigdy nie zapominajmy, że największym bogactwem, jakie możemy posiadać, jest Twoja obecność w naszym życiu. Amen. Panie umiłowany, w Twoim słowie uczymy się, że Ty jesteś Bogiem, który zaopatruje we wszystko i że nic nie jest dla Ciebie niemożliwe. Dlatego dziś kładziemy przed Tobą każdą sferę naszego życia finansowego, która potrzebuje przywrócenia. Prosimy, Ojcze, abyś swoją potężną ręką otworzył zablokowane drogi, przynosząc nowe możliwości pracy, interesów i wzrostu. Wiemy, że stworzyłeś nas z unikalnymi talentami i prosimy, abyś pomógł nam mądrze i z zaangażowaniem je wykorzystywać, aby osiągnąć sukces, który uwielbi Twoje imię. Ojcze, uznajemy, że często popełnialiśmy błędy, próbując rozwiązać wszystko samodzielnie, bez szukania Twojego kierownictwa. Przebacz nam za każdą chwilę, gdy pozwoliliśmy, aby zmartwienie, strach lub brak zaufania do Ciebie nas prowadziły. Chcemy nauczyć się polegać na Tobie, ponieważ wiemy, że jesteś kochającym Ojcem, który dba o każdy szczegół naszego życia. Pomóż nam mieć cierpliwość, gdy czekamy na Twoje odpowiedzi, wiedząc, że Twoje plany zawsze są doskonałe i realizują się w odpowiednim czasie. Panie, przekształć trudności finansowe w świadectwa Twojej łaski i zaopatrzenia. Niech patrzymy wstecz i widzimy, jak nawet w najtrudniejszych chwilach nigdy nas nie opuściłeś. Daj nam siłę, by wytrwać, nawet gdy wyzwania wydają się zbyt wielkie. Niech pozostaniemy mocni w wierze, ufając, że Ty jesteś tym, który wszystko może i zawsze działa na naszą korzyść. Niech nasza historia będzie żywym dowodem Twojej transformacyjnej mocy.
Panie, postaw na naszej drodze ludzi i sytuacje, które pomogą nam wzrastać. Otwórz drzwi, które prowadzą nas do możliwości nauki i postępu. Pomóż nam dostrzegać wyraźnie możliwości wokół nas i mieć rozeznanie, by podejmować mądre decyzje. Panie, uwolnij nas od pułapek finansowych oraz wszelkiego oszustwa. Daj nam odwagę, by odmówić tego, co nie jest zgodne z Twoją wolą. Niech każdy nasz krok będzie kierowany przez Twojego Ducha Świętego. Na koniec, Panie, pomóż nam zachować nasze serca mocno w Tobie, nawet w obliczu trudności. Niech nasza ufność w Twoje zaopatrzenie będzie pełna, nie pozwalając, by strach czy wątpliwości oddaliły nas od Twojej obecności. Odnów nasze siły każdego dnia i daj nam pokój, który tylko Ty możesz dać. Wiemy, że błogosławieństwa finansowe są ważne, ale prosimy, aby nigdy nie brakowało nam Twojej obecności, bo ona jest największym skarbem, jaki możemy mieć. Tak modlimy się w imieniu Jezusa. Amen. Ojcze Niebieski, w tej chwili oddania i modlitwy chcemy zadeklarować naszą całkowitą zależność od Ciebie. Wiemy, że przez własne siły często czujemy się niezdolni do pokonania wyzwań finansowych, które napotykamy. Ale Ty jesteś Bogiem, który wzmacnia słabych, podnosi upadłych i przynosi nadzieję tam, gdzie wszystko wydaje się stracone. Ufamy, że szukając Twojej obecności, pokażesz nam właściwą drogę i dasz siły, by wytrwać aż do zwycięstwa. Panie, przełam bariery, które uniemożliwiają nam prosperowanie. Jeśli w naszym życiu jest coś, co blokuje Twoje błogosławieństwa, prosimy, abyś objawił to i pomógł nam to naprawić. Uwolnij nas od nawyków lub decyzji, które mogą szkodzić naszym finansom i daj nam mądrość, aby zarządzać wszystkim, co już umieściłeś w naszych rękach. Naucz nas być dobrymi zarządcami każdego zasobu, który otrzymujemy, będąc odpowiedzialnymi i wiernymi we wszystkim, co robimy. Boże ukochany, odnów nasz umysł i przekształć nasze zrozumienie dotyczące dobrobytu. Pomóż nam dostrzegać, że bogactwo wykracza poza dobra materialne i że prawdziwy sukces polega na życiu w pełni w Twojej obecności. Daj nam serce wdzięczne za małe i duże błogosławieństwa, które już doświadczyliśmy. Niech każdy nasz krok finansowy będzie odzwierciedleniem Twojej troski i dobroci. Panie, chcemy oddać Ci wszystkie nasze zmartwienia finansowe. Prosimy, abyś zaspokoił nasze potrzeby i pomógł nam zaplanować przyszłość pełną stabilności i bezpieczeństwa. Wiemy, że Ty jesteś właścicielem całego złota i srebra oraz że nic nie jest dla Ciebie niemożliwe. Dlatego ufamy, że otworzysz właściwe drzwi i poprowadzisz nas do możliwości, które przyniosą dobrobyt nie tylko dla nas, ale także dla tych wokół nas. Panie, daj nam odwagę, by stawiać czoła wyzwaniom finansowym bez zniechęcania się.
Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli w pełni zaufać Twojemu zaopatrzeniu, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Niech w każdej walce pamiętamy, że Ty jesteś naszym schronieniem i mocą, zawsze obecnym w czasach ucisku. Ojcze, weź nasze życie w swoje ręce i spraw, abyśmy byli świadkami Twojej mocy i miłości. W imieniu Jezusa dziękujemy Ci i chwalimy. Amen. Panie, wiemy, że stworzyłeś nas z celem i że każdy z nas posiada dary i talenty dane przez Ciebie. Prosimy, Ojcze, abyś pomógł nam odkryć i rozwijać te talenty, abyśmy mogli je wykorzystać jako narzędzia dobrobytu i błogosławieństwa. Naucz nas pracować z doskonałością, wytrwałością i poświęceniem, ufając, że gdy wszystko oddamy w Twoje ręce, Ty w sposób niezwykły pomnożysz nasze wysiłki. Panie, wołamy, abyś usunął z naszych serc wszelką mentalność niedostatku i ograniczeń. Chcemy żyć w pełni Twoich obietnic, ufając, że masz dla nas to, co najlepsze. Odnów nasz umysł i serce, oddalając myśli wątpliwości, strachu i niezdolności. Niech każdy finansowy trud będzie dla nas okazją do wzrostu i dowodem Twojej wierności w naszym życiu. Boże ukochany, prosimy, abyś nas chronił przed pochopnymi decyzjami i pułapkami finansowymi, które mogą nas zaszkodzić. Kieruj naszymi krokami z mądrością, abyśmy mogli kroczyć bezpieczną i stabilną drogą. O Boże, uwolnij nas od wszelkiego rodzaju oszustwa i niesprawiedliwych transakcji i obdarz nas mądrością, byśmy zawsze wybierali to, co jest słuszne w Twoich oczach. Niech nasze decyzje finansowe odzwierciedlają naszą ufność w Ciebie. Panie, pragniemy być wiernymi zarządcami wszystkiego, co nam powierzasz. Pomóż nam planować z rozwagą, wydawać odpowiedzialnie i inwestować ostrożnie. Niech będziemy przykładem równowagi i zaufania, pokazując światu, że z Bogiem można prowadzić życie pełne dobrobytu i celu. Naucz nas priorytetowo traktować to, co wieczne, zawsze stawiając Twoje królestwo na pierwszym miejscu. Na koniec, Ojcze, prosimy, abyś nadal umacniał naszą wiarę w tej podróży. Nawet w trudnych chwilach niechaj pamiętamy, że Ty jesteś Bogiem, który czyni wszystko nowe. Umacniaj nas swoją łaską i odnawiaj nasze siły każdego dnia. Niech będziemy żywymi świadkami, że Ty jesteś wierny i że Twoje zaopatrzenie nigdy nie zawodzi. W imieniu Jezusa dziękujemy i chwalimy Twoje imię. Amen. Ojcze kochany, kontynuujemy modlitwę, składając nasze serca i finansowe zmartwienia przed Tobą. Wiemy, że jesteś Bogiem, który dba o każdy szczegół naszego życia i ufamy, że nawet w czasach niedoboru Ty działasz na naszą korzyść. Pomóż nam skupić się na Tobie, uznając, że Twoja wierność nigdy nie zawodzi, a Twoje obietnice są wieczne. Odnów w nas nadzieję na lepsze dni i umocnij nasze zaufanie do Twojej miłości.
Panie, naucz nas mieć cierpliwość w czasie oczekiwania. Wiemy, że Twój czas jest doskonały i że często musimy nauczyć się ważnych lekcji, zanim otrzymamy błogosławieństwa, o które prosimy. Uformuj nasz charakter w tej podróży, abyśmy stali się mądrzejszymi, wdzięcznymi i lepiej przygotowanymi do zarządzania zasobami, które nam przekażesz. Niech czas oczekiwania będzie również czasem duchowego wzrostu. Boże, prosimy, usuń z naszych żyć wszelkie uczucia zazdrości lub porównań, które mogą nas oddalać od pokoju. Niech zrozumiemy, że każda osoba ma swoją własną drogę, a Ty masz dla każdego z nas unikalny i specjalny plan. Pomóż nam być wdzięcznymi za to, co mamy teraz, nie przestając wierzyć, że masz dla nas więcej w przyszłości. Niech nasz dobrobyt nigdy nie będzie kosztem radości innych, ale niech stanie się inspiracją i powodem do chwały. Ojcze, prosimy również o siłę, by przezwyciężyć finansowe przeciwności, z którymi się zmagamy. Wiemy, że wyzwania mogą wydawać się wielkie, ale Ty jesteś większy od wszelkich przeszkód. Pomóż nam zachować pozytywne i wytrwałe nastawienie, pamiętając, że Twoje słowo uczy nas, byśmy się nie zniechęcali, ponieważ w swoim czasie zbierzemy owoce naszego wysiłku. Niech każdy dzień będzie okazją do wzrostu w zaufaniu i wierze. Na koniec, Panie, prosimy, abyś przygotował nas do bycia świadkami Twojej łaski. Niech zmiana w naszych finansach będzie przykładem dla innych, że zaufanie Tobie to zawsze najlepsza droga. Niech będziemy mogli pomagać innym znaleźć w Tobie tę samą nadzieję, która nas podtrzymuje. Z wdzięcznymi sercami, pełnymi wiary, ogłaszamy, że Ty jesteś naszym dostawcą i że w Tobie zawsze znajdziemy wystarczająco. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen. Panie dobry, stojąc przed Tobą, dziękujemy za Twoją wierność i miłość, która nigdy nie zawodzi. Wiemy, że nawet w obliczu trudności Ty działasz w ciszy, otwierając drzwi i przygotowując drogi. Prosimy, Panie, aby Twoja obecność nadal prowadziła nas w każdej decyzji finansowej, oświetlając nasze umysły i wzmacniając nasze serca. Niech będziemy kroczyć z pewnością, wiedząc, że Ty jesteś z nami w każdej chwili. Panie, odnów w nas pragnienie szukania Twojej mądrości we wszystkim, co robimy. Niech każdy plan finansowy, każda wyznaczona meta i każda podjęta decyzja będą oparte na Twoim prowadzeniu. Obdarz nas mądrością, abyśmy potrafili dostrzegać to, co naprawdę ważne, i odwagą, aby zrezygnować z tego, co nie pozwala nam się rozwijać. Niech nasze finanse będą świadectwem posłuszeństwa i wiary, pokazując światu, że w Tobie odnajdujemy prawdziwe zaopatrzenie. Boże, naucz nas ufać Ci w pełni, oddając nasze lęki i zmartwienia w Twoje ręce. Wiemy, że lęk może odebrać nam pokój i oddalić nas od Twojej obecności, ale ogłaszamy, że nie będziemy żyć pod ciężarem strachu. Zamiast tego wybieramy odpoczynek w pewności, że Ty jesteś u władzy.
Niech Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Panie, chcemy również nauczyć się, jak radzić sobie z błogosławieństwami, które nam dajesz. Wiemy, że dobrobyt wiąże się z odpowiedzialnością i prosimy, abyś pomógł nam zarządzać zasobami mądrze. Niech będziemy dobrymi zarządcami wszystkiego, co otrzymujemy, używając naszych finansów nie tylko dla naszego dobra, ale także, aby błogosławić innych i chwalić Twoje imię. Niech nasze życie będzie pełne hojności i wdzięczności. Na koniec, Panie, prosimy, abyś przemienił nasze życie w świadectwo zwycięstwa. Niech ci, którzy nas otaczają, widzą Twoją moc działającą w nas i wiedzą, że wszystko, co mamy, pochodzi od Ciebie. Niech nasza historia przezwyciężenia inspiruje innych do zaufania Twojemu zaopatrzeniu i szukania Twojej obecności w ich własnych podróżach. Sercami pełnymi nadziei chwalimy i uwielbiamy Twoje imię, ponieważ wiemy, że Ty jesteś wierny i zawsze nas wspierasz. Amen. Panie, kończąc tę modlitwę, sercami pełnymi nadziei i zaufania w Twoją miłość i opiekę nad nami, ogłaszamy, Ojcze, że nasza wiara jest osadzona w Tobie i że niezależnie od okoliczności nadal będziemy Cię szukać. Wiemy, że jesteś Bogiem, który zmienia historię, odnawia życie i prowadzi nas ścieżkami zwycięstwa. Dlatego oddajemy wszystkie obszary naszego życia finansowego w Twoje ręce, wierząc, że już działasz. O Boże, prosimy, aby Twoja obecność nadal była z nami, przynosząc światło w chwilach ciemności i siłę w dniach słabości. Niech w każdym finansowym wyzwaniu pamiętamy, że Ty jesteś naszym schronieniem, naszym dostawcą i tym, który nigdy nas nie opuszcza. Daj nam zdolność dostrzegania poza natychmiastowe problemy i ufania, że Ty przygotowujesz coś znacznie większego, niż możemy sobie wyobrazić. Panie, niech Twoja dobroć i miłosierdzie towarzyszą nam przez wszystkie dni naszego życia. Prosimy, abyś pomógł nam iść w posłuszeństwie i wierności, nawet gdy staniemy w obliczu pokus i trudności. Niech będziemy mocni w Twoim słowie, pamiętając, że masz obietnicę pomyślności i pokoju dla tych, którzy w Ciebie ufają. Umocnij naszą wiarę, abyśmy mogli żyć w Twojej pełni, nie pozwalając, by strach nas sparaliżował. Boże, prosimy, abyś umożliwił nam błogosławienie innych ludźmi tymi błogosławieństwami, które nam dajesz. Niech będziemy kanałem Twojej łaski, niosąc nadzieję, pocieszenie i pomoc tym, którzy tego potrzebują. Naucz nas żyć z hojnością i współczuciem, zawsze pamiętając, że wszystko, co mamy, pochodzi od Ciebie. Niech nasze życie odzwierciedla Twoją dobroć i miłość we wszystkich dziedzinach, w tym w sposobie, w jaki zarządzamy naszymi finansami. Na koniec, Ojcze, chcemy Ci podziękować za wysłuchanie naszej prośby.
Wiemy, że jesteś uważny na każde słowo i że już działasz na naszą korzyść. Chwalimy Cię za Twoją wierność, Twoje zaopatrzenie i za Twoją stałą obecność w naszym życiu. Ufamy, że wielkie rzeczy przyjdą, bo Ty jesteś Bogiem niemożliwego. Z sercami pełnymi wdzięczności kończymy tę modlitwę, ogłaszając, że w Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen. Zakończmy ten szczególny moment, modląc się wspólnie modlitwą, której nauczył nas Pan. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Teraz chcę Cię zaprosić do zostawienia prośby o modlitwę w komentarzach. Módlmy się razem i wołajmy o Boże błogosławieństwo w Twoim życiu. Nie zapomnij również zapisać się na kanał, aby nadal śledzić wiadomości i modlitwy, które wzmacniają Twoją wiarę. Chciałbym zadać pytanie do refleksji. Co Bóg prosi Cię, abyś zmienił w swoim życiu, aby nowe drogi mogły się otworzyć? Zastanów się nad tym w ciągu dnia i pozwól, aby Duch Święty prowadził Cię w tej odpowiedzi. A, i nie odchodź jeszcze z kanału. Na ekranie końcowym znajdziesz dwa sugerowane filmy, które mogą dalej błogosławić Twoje życie. Nie przegap również specjalnego filmu jutro, który przyniesie kolejną budującą wiadomość dla Twojej duchowej drogi. Bardzo dziękuję, że jesteś tutaj ze mną w tym momencie wiary. Niech Bóg nadal błogosławi Cię potężnie. Amen. Oczywiście. Proszę podać tekst, który mam przetłumaczyć. Oczywiście. Podaj mi tekst, który chcesz przetłumaczyć, a ja postaram się dostarczyć dokładne i naturalne tłumaczenie. Oczywiście. Proszę podać tekst, który mam przetłumaczyć na język polski, a ja zajmę się jego tłumaczeniem, dbając o dokładność, naturalność oraz zachowanie kontekstu i intencji oryginału. Oczywiście. Proszę podać tekst, który chcesz, abym przetłumaczył na język polski. Oczywiście. Proszę podać tekst, który chcesz przetłumaczyć, a ja zajmę się jego tłumaczeniem na język polski, zachowując dokładność i naturalną płynność.